W tym filmie dowiesz się, w jaki sposób mnożyć i dzielić pierwiastki. Kiedy mnożymy przez siebie dwa pierwiastki tego samego stopnia, to możemy po prostu pomnożyć je pod jednym znakiem pierwiastka. Czyli jak mamy pierwiastek z trzech razy pierwiastek z dwunastu, to mogę pod jednym pierwiastkiem napisać, że to jest pierwiastek z trzy razy dwanaście. No i wykonać to działanie mnożenia pod tym pierwiastkiem, czyli będzie to trzy razy dwanaście to trzydzieści sześć, a pierwiastek z trzydziestu sześciu to będzie sześć, bo sześć razy sześć to jest właśnie trzydzieści sześć. No i podobnie rzecz ma się z dzieleniem. Pierwiastek z trzydziestu dwóch podzielone przez pierwiastek z dwóch, znowu mogę to zrobić pod jednym pierwiastkiem, czyli trzydzieści dwa podzielone przez dwa. No i trzydzieści dwa przez dwa to będzie szesnaście. Znak pierwiastka przepisuję. No i teraz pierwiastek z szesnastu to będzie cztery, bo cztery do potęgi drugiej to jest właśnie szesnaście. Warto zauważyć też, że dzielenie może mieć postać ułamka, czyli na przykład sześćset czterdzieści, pierwiastek z sześćset czterdzieści podzielone przez pierwiastek z dziesięciu, no to też możemy to zrobić pod jednym znakiem pierwiastka, czyli to będzie pierwiastek z sześćset czterdzieści dziesiątych. No i po wykonaniu tego dzielenia, czy w tym wypadku skrócenia przez dziesięć, no to dostajemy pierwiastek z sześćdziesięciu czterech, a to jest osiem, bo osiem do potęgi drugiej to jest sześćdziesiąt cztery. Przy bardziej złożonych przykładach mnożenia, takich jak cztery pierwiastki z trzech razy osiem pierwiastków z siedmiu, no to będziemy to wykonywać bardzo podobnie jak w przypadku wyrażeń algebraicznych. Podobnie nawiązywaliśmy przy dodawaniu i odejmowaniu. Jak mamy cztery x razy osiem y, to tutaj cztery razy, to było cztery razy x i osiem razy y. Podobnie jest przy pierwiastkach. cztery pierwiastki z trzech to cztery razy pierwiastek z trzech, a osiem pierwiastków z siedmiu to jest osiem razy pierwiastek z siedmiu. No i podobnie jak w wyrażeniach algebraicznych, no, mogliśmy sobie pomnożyć osobno liczby cztery razy osiem to trzydzieści dwa i tak samo tutaj możemy zamienić kolejność w mnożeniu, czyli będzie cztery razy osiem to trzydzieści dwa. No, przy wyrażeniach algebraicznych x razy y to już tego nie przeliczyliśmy, ale przy pierwiastkach właśnie możemy sobie zrobić osobno pierwiastek z trzech razy pierwiastek z siedmiu. To tak jak wcześniej pod jednym znakiem pierwiastka trzy razy siedem to będzie pierwiastek z dwudziestu jeden, czyli mamy trzydzieści dwa pierwiastki z dwudziestu jeden. Zobaczmy jeszcze inny przykład. trzy pierwiastki z dwóch razy w nawiasie pierwiastek z pięciu odjąć jeden.
No i znów możemy skorzystać z tego, że działania na pierwiastkach wykonujemy podobnie jak działania na wyrażeniach algebraicznych. A więc gdybyśmy to chcieli porównać, no to będzie bardzo podobne do wykonania takiego działania trzy x i w nawiasie y minus jeden. Tak? No to wiemy w takiej sytuacji, że musimy pomnożyć trzy x razy pierwszą liczbę i trzy x razy drugą liczbę. No to właśnie tak samo tutaj zrobimy. No to będzie trzy pierwiastki z dwóch razy pierwiastek z pięciu. Odjąć, znak przepisuję, trzy pierwiastki z dwóch razy jeden. No i w takiej sytuacji znowu jak wcześniej mamy trzy pierwiastki z dwóch, czyli trzy razy pierwiastek z dwóch, razy pierwiastek z pięciu. Znów pod jednym znakiem pierwiastka mogę pomnożyć dwa razy pięć, czyli będę miał trzy razy i pod jednym pierwiastkiem już dwa razy pięć. Odjąć, no trzy pierwiastki z dwóch razy jeden, no to kiedy pomnożę, mam tutaj trzy razy pierwiastek z dwóch razy jeden, no to teraz liczby poza pierwiastkiem trzy razy jeden to będzie po prostu trzy. I pierwiastek z dwóch przepisuję. No i teraz tylko wystarczy mi wyko- wykonać to działanie dwa razy pięć pod znakiem pierwiastka, czyli będę miał trzy pierwiastki z dziesięciu, odjąć trzy pierwiastki z dwóch. Zobaczmy jeszcze, jak to będzie wyglądało przy bardziej rozbudowanym dzieleniu w postaci takiego ułamka. cztery pierwiastki trzeciego stopnia z trzech dodać sześć drugich. No więc znowu, podobnie jak w wyrażeniach algebraicznych, takie coś cztery x plus sześć przez dwa, mogę osobno sobie podzielić cztery x przez dwa, dodać sześć przez dwa. No i cztery x przez dwa to będzie dwa x, dodać sześć przez dwa to będzie trzy. No i tak samo na pierwiastkach. cztery pierwiastki trzeciego stopnia z trzech przez dwa osobno, znak dodawania przepisuję i sześć drugich osobno liczę. No i tutaj mogę albo podzielić cztery pierwiastki z trzech przez dwa, to będzie dwa pierwiastki trzeciego stopnia z trzech, albo skrócić, bo tutaj mam mnożenie, a więc mogę skracać cztery z dwójką, tu będę mieć jeden, tutaj dwa, a więc zostaje mi dwa pierwiastki trzeciego stopnia z trzech pierwszych, czyli dwa pierwiastki trzeciego stopnia z trzech, dodać sześć drugich, to będzie po prostu trzy, no i w ten sposób dostaję wynik. No i spójrzmy jeszcze na jeden przykład. sześć pierwiastków z pięciu, odjąć dziewięć pierwiastków trzeciego stopnia z siedmiu przez trzy. No i znów mogę sobie znowu, podobnie jak przy wyrażeniach algebraicznych, osobno podzielić pierwszy składnik przez trzy, przepisać znak minus i drugi składnik przez trzy. No to będę mieć to w ten sposób. sześć pierwiastków z pięciu trzecich, znak minus przepisuję i dziewięć pierwiastków trzeciego stopnia z siedmiu do licznika przez trzy. No i mogę sobie teraz skracać. Tu mam mnożenie, tu też jest mnożenie, a więc mogę skracać. sześć z trójką to będzie, tutaj będę mieć na górze dwa, na dole jeden, czyli równa się dwa pierwiastki z pięciu pierwszych. Odjąć, znak minus przepisuję, dziewiątkę z trójką, na dole jeden, na górze trzy, a więc trzy pierwiastki z siedmiu trzeciego stopnia przez jeden, no więc to będzie po prostu dwa pierwiastki z pięciu odjąć trzy pierwiastki trzeciego stopnia z siedmiu. No i w tym materiale to już wszystko. Zapraszam Cię do obejrzenia mojej playlisty o pierwiastkach, w której tłumaczę każde pojęcie i umiejętność dotyczącą pierwiastków w szkole podstawowej krótko i konkretnie.